Nie uciekniesz. Nawet jeśli tak myślisz i wydaje ci się, że jesteś przygotowany, to mam dla ciebie bardzo złą wiadomość. Nie uciekniesz. Jeśli myślisz, że coś się zacznie i wskoczysz w samochód, weźmiesz w kieszeń paszport, trochę kasy, paliwo do pełna i jakiś kierunek, to mam dla ciebie złą wiadomość. W ten sposób nie uciekniesz za daleko i tak naprawdę w ogóle nie uciekniesz od wojny. Wojna cię znajdzie wszędzie. Gdziekolwiek byś nie był, będzie miała na ciebie wpływ, a ty będziesz większym lub mniejszym trybikiem w całej tej machinie. Bo ja mam plan. To znaczy ty masz plan. Ja też. Tylko jak ty ten plan zbudowałeś? Na podstawie czego? Wystarczy, że sobie wyobrazisz, że będziesz chciał wskoczyć w samochód, zabrać te parę rzeczy ze sobą i jedziesz. Nie sprawdzisz niczego w Google'ach, bo będzie wyłączony internet. Albo będzie działał bardzo słabo. Nie wylecisz, lotniska nie będą działać. Po drogach, głównych drogach będą przesuwały się kolumny wojskowe z zaopatrzeniem albo spanikowanych równie ludzi jak ty. Pociągiem nie da się kupić biletu, albo będzie za mało składów, albo w ogóle nie ruszą. Bo coś się stało z zwrotnicami. Ktoś zadziałał w systemie informatycznym, który tym zawiaduje. Nie działają. Nie ma jak uciec. Okej, masz plan. Tylko wyłącz połowę cywilizacji i zacznij planować od nowa. Bo nie da się uciec w taki sposób, w jaki myślisz teraz. Nie sprawdzisz pogody, nie sprawdzisz rozkładów, nawet nie sprawdzisz, jaki jest obecnie kurs walut. Ale dobrze. Załóżmy, masz plan, zatankowany samochód. Właśnie, zatankowany samochód. Bo widzisz, musiałbyś mieć ten samochód zatankowany bez przerwy. Z pełnym bakiem, cały czas. Bo może się zdarzyć tak, że jak coś się zacznie, to nagle na dystrybutorach pojawi się napis awaria. Albo pani w okienku, bo ci nie otworzy drzwi, powie: tak, może pan kupić paliwo, ale pięć litrów na głowę. I weź jeszcze jedną pod uwagę. Bez względu na to, czy jesteś mistrzem kierownicy, masz swój samochodzik, czy wolisz komunikację miejską, czy jakąkolwiek zbiorową. Weź jedno pod uwagę, że nie jesteś jedyny. Większość z nas wpadnie na ten sam pomysł, będzie próbowało uciekać przed lotniska, przez duże węzły kolejowe, przez duże węzły drogowe. Nie uciekniesz. Chociaż masz plan. Bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną.
No, jeśli jesteś mężczyzną, to i tak masz przerąbane. Jeśli jesteś kobietą, to tylko w niektórych zawodach może zostać powołana albo pozostawiona do dyspozycji na terenie kraju, który akurat walczy. Ale nie uciekniesz również dlatego, że prawo cię dogoni. Przy obecnej szybkości przekazywania informacji granice zostaną zamknięte od razu. I nie będzie, że uciekłeś, zdążyłeś, przejechałeś. No dobra, mieszkasz nad granicą. Zanim się zdecydujesz, to będzie godzina lub dwie. Dojeżdżasz do granicy, bo kontrole zostały przywrócone i już jej nie przekroczysz. Druga rzecz, artykuł dwieście dwudziesty ósmy Konstytucji mówi o stanie wyjątkowym. I teraz stan wyjątkowy. Myślisz sobie, okej, to pewnie dla jakiejś patologii. Nie, to dla ciebie. Ci, którzy będą rządzili tym krajem w tym momencie, kiedy będzie kryzys, kiedy będzie wojna, powiedzą ci prosto. Państwa prawa obywatelskie zostają ograniczone. Od tak, od teraz. Mamy prawo przeszukać pani dom, że nakaz prokuratorski i że sąd musi się wypowiedzieć. Nie. Przyjdzie pan w mundurze i powie, musimy przeszukać ten dom. Musimy przeszukać to mieszkanie. Musimy sprawdzić pani samochód. Że torebka jest pani prywatnym terenem i rzeczą prywatną. Nie. Przeszukają wszystko. Dlatego, że to jest stan wyjątkowy. Wszystko dzieje się wyjątkowo w sposób, którego w tej chwili nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. W żaden sposób. Jeśli tego nie przeżyłeś, a zakładam, że w najlepszym razie stan wojenny, który pamiętamy, czy niektórzy z nas pamiętają, mogłeś przeżyć mając lat kilka. Jeśli tego nie doświadczyłeś, to nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić. Prawo cię dogoni, będzie egzekwowane z pełną stanowczością, a to jest dopiero początek. Godzina policyjna, co to oznacza? To oznacza, że o konkretnej godzinie musisz być w domu, jak kiedyś za dzieciaka. A jak nie będziesz w domu, to pierwszy patrol cię zawija. I długo przesłuchuje, dlaczego akurat po dwudziestej drugiej, trzeciej czy czwartej, bez względu na to, jak to będzie, jesteś poza swoim miejscem zamieszkania. Musisz być w miejscu zamieszkania. Mogą cię zmusić do tego, żeby zaciemnić okna. Mogą cię zmusić do tego, żeby wyłączyć dźwięki. Mogą cię zmusić tak naprawdę do wszystkiego lub prawie wszystkiego. A wszystko w imię tego, że mamy stan wyjątkowy. Pobór? Tak. Możesz dostać pismo, że musisz się zgłosić. A mogą po ciebie przyjść. A może się okazać, że sprzęt w twojej firmie jest potrzebny, więc go przyjdą i sobie wezmą. Tak, zostawią pokwitowanie, albo i nie. Ku chwale ojczyzny. Czas jest wyjątkowy, a potem jest czas wojenny. Zabawa się kończy. Absolutnie zabawa się kończy i żarty wszelkie się kończą. Wyobraź sobie, że za każdy przejaw zgromadzeń, protestów, czegokolwiek, kary są ogromne.
i egzekwowane natychmiast, nie pójdziesz na protest. Nie wypiszesz sobie haseł. A jak pójdziesz i wypiszesz, to trafisz do pudła. Na długo. Albo do jakiegoś obozu, gdzie będą cię troszeczkę ustawiać. Nie dlatego, że chcą. Muszą, bo to jest stan wyjątkowy, a potem stan wojenny. Muszą zapanować nad społeczeństwem, jeśli mają zadbać o to, żeby społeczeństwo miało jak się bronić. Więc znowu, nie uciekniesz, bo prawo po prostu cię dogoni. Mogę się domyślać, co się roi teraz w twojej głowie i zaczynasz się buntować. Co ty, koleżko, mówisz? Twój mózg w tej chwili zaczyna krzyczeć i wypierać informacje, które ci daję. I nie robię tego dlatego, że chcę cię przestraszyć. Chcę cię poinformować. Możesz myśleć sobie, ale przecież NATO, ale przecież artykuł piąty, mityczny, przecież to jest złoty gral, a raczej święty gral i złoty klucz do sejfu bezpieczeństwa. Tak? To przed artykułem piątym jest artykuł czwarty. Artykuł czwarty mówi, że jak coś się zacznie dziać, to chodźmy się, chłopaki, spotkamy i będziemy rozmawiać, czy to, co zaczęło się dziać, to już to, co jest opisane w tym artykule czwartym, czy jeszcze nie. Ale załóżmy, członkowie NATO się spotkali i stwierdzili, tak, to już to. No to artykuł piąty, który mówi generalnie, że jak jeden członek NATO zostanie zaatakowany, to wszyscy inni teoretycznie mają się rzucić mu na pomoc. Tylko wiesz co? Każdy wybiera, każdy z krajów, każdy z członków wybiera sobie sposób, w jaki będzie odpowiadał. Więc hmm, Czesi wyślą termosy, Niemcy wyślą hełmy, Francuzi ci będą najlepsi, bo wyślą kartki, wyślą kolorowe, z protestem. Albo będą malować chodniki na kolorowo również. Amerykanie się zastanowią i będą bardzo chcieli, już będą gotowi i coś się zdarzy na Tajwanie. Albo gdziekolwiek indziej, gdzie będą też pilnowali porządku jako główny policjant świata. I nie zdążą, albo nie będą mieli jak, albo czym, albo gdzie. Więc całe to gadanie o artykule piątym, artykule czwartym ma tyle samo sensu, jak gadanie o tym, że mieliśmy sojusz z Francją i Anglią w trzydziestym dziewiątym roku. Ja wiem, dla ciebie to jest prehistoria. trzydziesty dziewiąty, kiedy to było w ogóle gdzieś mniej więcej koło dinozaurów, nie? Nie. Oni tak samo myśleli, że są bezpieczni. A my teraz wierzymy w kawałek papieru, który w parę dni może przerodzić się w tak naprawdę tylko i wyłącznie kartkę papieru, bez żadnej mocy sprawczej. Do kogo to mówię? Do was wszystkich. Ogólnie. I ja wiem, że każdy z was jest inny. Macie różne plany, Różne poglądy, różnie widzicie swój udział. Mówię to do tych, którzy będą chcieli wyjechać. Natychmiast, od razu uciekam, zostawiam to wszystko za sobą. Tylko sprawdź, czy masz ważny paszport, czy masz kasę. Pamiętaj, że paszport to nie jest czapka niewidka, że nie założysz go sobie na głowę albo nie założysz na czapkę i przestaniesz być widoczny. Poza tym będziesz jednym z dziesiątek tysięcy, jeśli nie setek tysięcy, którzy mają dokładnie ten sam paszport i dokładnie ten sam plan. Wskoczyć w pociąg, w samolot, uciec, wyjechać. Spotkacie się na lotnisku, na dworcu albo na zakorkowanej autostradzie. Przemyśl to. Mówię też do tych, którzy będą chcieli zostać tu. Będą chcieli pomagać. Tylko też przemyśl to, bo nie będziemy potrzebować tylko i tych, którzy będą nosili broń i podawali granaty mityczne. Będziemy potrzebowali logistyków, informatyków, ratowników, speców drogowych, którzy będą szybko i skutecznie naprawiać to, co się właśnie popsuło albo wzięło i wybuchło. Mówię też do tych, którzy będą musieli zostać, bo dostaną kartę powołania. Pójdą do wojska, po prostu zostaną wcieleni do armii i będą musieli, chcieli mniej lub bardziej, nikt nie chce ginąć, ale będą musieli bronić i chronić. Też to przemyśl. Bo widzisz, jak dostaniesz się do wojska, to już będzie za późno na to, żeby trenować, żeby podnosić swoje umiejętności, żeby uczyć się, jak długo i mozolnie iść z dużym plecakiem na plecach. Poćwicz, podnieś swoje umiejętności, dowiedz się więcej sam o sobie. I na końcu ostatnia grupa tych, którzy nie chcą nic. Też w jakiś sposób was rozumiem. Nie każdy kocha ten kraj. Nie każdy chce za niego ginąć. Nie każdy chce się za niego, za niego narażać. Nie każdy wierzy państwu. Tylko wiesz co? Jak coś się zacznie, to nikt nie będzie pytał o twoje przekonania. Państwo i cały ten mechanizm będzie miało głęboko w nosie, czy ty jesteś pacyfistą, militarystą, czy czymkolwiek innym. Przyjdzie i weźmie. Więc wydaje mi się, że dobrze by było, żebyś był chociaż trochę gotowy, a nie całkowicie zaskoczony. Nawet jeśli nie chcesz nic i niczego nie oczekujesz. Raz jeszcze, żeby sprawa była jasna. To nie jest miejsce dla paranoików. Gotowość to nie jest paranoja. A ja chcę się podzielić swoim doświadczeniem.
Nie dlatego, że jakoś szczególnie chcę. Bardziej czuję, że powinienem. Dlaczego? Dlatego, że nie chcę widzieć tego, co widziałem po tamtej stronie granicy. Na wschodzie. Nie chcę widzieć tego samego w Polsce. Nie chcę widzieć naszych chłopaków, którzy w ten sposób obrywają. Nie chcę widzieć naszych cywilów, którzy są tak samo niegotowi, albo jeszcze bardziej niegotowi. Nie chcę widzieć takiego rozprzężenia, takiej bezsensownej tragedii, bezsensownych śmierci. Nie chcę tego widzieć. Chcę się z tym podzielić. Dlatego, żeby u nas było tego mniej. To, że będzie? Tak. Ja jestem przekonany, że będzie. I bardzo, ale to bardzo chciałbym się pomylić. Bardzo chciałbym, żebyście wszyscy za lat kilka wytykali ten filmik, wytykali tą rolkę, wytykali to miejsce jako ten człowiek, który gadał jakieś bajki, które nigdy nie nastąpiły. Bardzo bym chciał. Ale jeśli to nastąpi, to to, co ci powiem, może uratować ci życie, może ci to życie ułatwić, może ci ułatwić przejście przez ten czas. Doświadczyłem wszystkiego, co można wyobrazić sobie w nowoczesnej wojnie, nowoczesnym konflikcie, tej ostatniej wojny na Ukrainie. Ale tak jak mówię, nie jestem supermanem, superkomandosem i nie wiem wszystkiego. Chcę się podzielić tylko tym, co widziałem, co umiem, co potrafię, czego się nauczyłem, jakich wniosków dokonałem na podstawie tego, co zobaczyłem. Jestem ratownikiem medycznym, ratownikiem pola walki według nomenklatury polskiego wojska. Jestem też fizjoterapeutą. Wiem o ciele ludzkim bardzo dużo. Sporo wiem o ratowaniu, sporo wiem o wojnie, sporo wiem o tym, jak wygląda społeczeństwo poddane presji konfliktu zbrojnego i dokładnie to chcę ci opowiedzieć. Będziesz chciał słuchać? Będziesz chciała słuchać? Super. Nie będziesz chciała? Nie będę miał pretensji. Chcę tylko, żebyś miał szansę, miała szansę być bardziej gotowa, gotowy. Tylko tyle. I aż tyle.